Dobra, zaczynamy.
To jest tomahawk na niedźwiedzie. Używano je tylko na polowanie na niedźwiedzie. Oczywiście podczas walki tak samo. A to jest fajko tomahawk, który po prostu służy jako tomahawk. I tu się dawało tytoń, a tu był cybuch. Normalnie ciągło się tak jak do fajki, nie? I używane było, żeby po prostu wojownik dużo rzeczy nie musiał ze sobą wozić. To takie dzisiejsze wash and go.
A to drugie?
A to jest na niedźwiedzie. To jest tomahawk na niedźwiedzie, który tak samo używany był oczywiście. On jest wyważony i po prostu jakby ciężkość była dobrze wyważona i ta siła była dwa razy używana. To już mamy komplet. Na wszystko, nie? Ale to jest tak jest u nas, widzi pani sama. W Japonii to by tak nie przeszli, bo by czekali, aż skończymy, zrobić zdjęcie czy coś.
Mhm.
A u nas to jest właśnie, to jest jeszcze w naszej kulturze.
No tak.
Tak, tylko tutaj może za chwilę, bo tu zaraz przyjdą ludzie,
Niestety.
Za chwileczkę przyjdą, tak, lepiej by było to szybko sprzątać.
to nie jest takie szybciutko, to mamy pół godziny.
To jest pół godziny.
Pół godziny sprzątania.
No, no pewnie.
To ja może inaczej. Państwo pójdą sobie na śniadanie, ja przypilnuję, żeby się temu nic nie stało, dobrze?
Do widzenia.
Dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Telefon do tego pana, tak?
Zobaczymy.
Tak. Ty masz do Artura telefon?
Którego?
Zielińskiego?
Mam, ale w domu.
A ma pan jakąś wizytówkę?
Ale to...
Mam.
To ja prześlę SMS-em numer.
Dobra.
Bo telefonu nie mam przy sobie.
A to co to jest za pan?
O, dziękuję.
To jest pan, który zrobił to. I on mieszka pod
A on skąd jest?
To jest jeden z najlepszych rzeźbiarzy w Polsce i super maski.
Toruniem. Zobacz, jak to...
Jakbyście do nas wjechali, to zobaczycie, jakie maski.
Maski robi, totemy, takie.
To mamy 24 godziny, to możemy do was wjechać.
Możemy do państwa.